Witam wszystkich widzów Tajemitów. Dużo już powiedzieliśmy w naszych filmach na temat podziemnych miast, a nawet tajemniczych cywilizacji skrywających się pod powierzchnią Ziemi. Jednak jest to wciąż za mało, gdyż, jak to mówią nasi dziadowie, im dalej w las, tym więcej grzybów. Nie tak dawno wspominaliśmy o płaskowyżu Nazca i podobnych mu starożytnych budowlach, które w opowieści Białego Niedźwiedzia odgrywały rolę portu lotniczego, do którego zwożono drogą powietrzną plemiona mieszkające na pogrążającej się w głębinach na skutek wojny Atlantydy. Wojna owa musiała być na równym poziomie, co rozkwit technologii, który pozwolił Atlantom nie tylko na podróże kosmiczne w granicach naszego Układu Słonecznego, ale również poza jego granice do odległych egzoplanet, gdzie prawdopodobnie zakładali swoje kosmiczne kolonie. Dużo wskazuje na to, że podziemne miasta tajemniczej Agharty zostały zbudowane przez Atlantydów. Były to potężne kompleksy przeznaczone dla uchodźców z Ziemi przed opadem radioaktywnym wywołanym przez wojnę nuklearną, którą toczyli na powierzchni Ziemi. Latające maszyny Atlantów przetransportowano jeszcze przed wojną, która wywołała niszczycielską katastrofę. Jak mówią stare pisma, zbierane cierpliwie przez setki lat, Atlantydzi porzucili swój dawny dom na szczycie czworobocznej świętej góry w centrum Atlantydy. Odbyli podniebną podróż przez tęczowy most Aurora Borealis i dotarli przez otwór polarny do nowego domu w Walhalli, złotych placów miasta Szambali, stolicy Agharty, podziemnego świata. Ta migracja atlantyckich bogów władców do podziemnego świata przed zniszczeniem Atlantydy była nazywana w mitologii niemieckiej Gotterdamerung lub Zmierzch Bogów. Podróżowali oni w latających spotkach, które były wszechstronnymi pojazdami Atlantów. Podczas gdy w czasach Atlantydy latające talerze latały w zewnętrznej atmosferze Ziemi, po wejściu do podziemnego świata nadal latały w jego wewnętrznej atmosferze, w jego pustym wnętrzu. Jak twierdzi grupa zaawansowanych badaczy świata Atlantów, po wybuchu atomowym w Hiroshimie w 1945 roku Atlantydzi liczebnie wznieśli się na powierzchnię, próbując zapobiec katastrofie nuklearnej. Tragedia, która spotkała Atlantydę, była spowodowana jej rozwojem naukowym wyprzedzającym jej rozwój moralny, co doprowadziło do wojny nuklearnej, która ogrzała atmosferę, stopiła polarne czapy lodowe i wywołała straszliwy potop, który zatopił kontynent. Grupa ocalałych kierowanych przez Noego znalazła schronienie na wyżynach Brazylii, wówczas kolonii Atlantydy, gdzie zbudowali podziemne miasta połączone tunelami na powierzchnię, aby zapobiec zniszczeniu w wyniku opadu radioaktywnego i powodzi.
Według relacji Platona Atlantyda została zatopiona przez serię powodzi, które osiągnęły punkt kulminacyjny około 11,5 tysiąca lat temu. Wówczas około 3 milionów mieszkańców straciło życie. Ci, którzy byli bardziej uduchowieni i zostali ostrzeżeni, uciekli w czasie do Brazylii, gdzie, jak twierdzą niektórzy badacze, ich potomkowie nadal mieszkają w podziemnych miastach. W związku z tym interesujące jest odniesienie się do książki Julesa Verne'a Podróż do centrum Ziemi, która przedstawia podobną koncepcję powstania Ziemi jak książka Gardnera o podobnym tytule. Verne opisuje grupę odkrywców, którzy weszli do wulkanicznego szybu i po miesiącach podróży w końcu dotarli do pustego środka Ziemi, nowego świata z własnym słońcem, którego oświetla, oceanami, lądem, a nawet miastami pochodzenia Atlantydy. Verne wierzył, że przed zniszczeniem Atlantydy niektórzy Atlantydzi uciekli i założyli podziemne miasta w pustym centrum Ziemi. Ponieważ większość przewidywań Verne'a została później zweryfikowana, możliwe, że ta również będzie, ale nie przez wejście do szybu wulkanicznego. Jeden z pierwszych osadników niemieckich w Santa Catarina w Brazylii napisał i opublikował książkę w języku staroniemieckim traktującą o świecie podziemnym, czerpiąc informacje od Indian. Książka opisuje Ziemię jako pustą ze słońcem pośrodku. Mówiono, że wnętrze Ziemi zamieszkuje wolna od chorób długowieczna rasa frutarian. Jak twierdziły zapisy w tej książce, ten podziemny świat był połączony tunelami z powierzchnią, a te tunele, jak twierdzono, były otwarte głównie w Santa Catarina i okolicznych częściach południowej Brazylii. Autor poświęcił prawie 6 lat na badania mające na celu zbadanie tajemniczych tuneli, które w kształcie plastra miodu Santa Catarina najwyraźniej zbudowała starożytna rasa, aby dotrzeć do podziemnych miast. Badania tych tajemniczych tuneli wciąż trwają. Rosyjski odkrywca Ferdynand Ossendowski, autor Bestii, Ludzi i Bogów, twierdzi, że tunele, które otaczają Ziemię i przechodzą pod oceanami Spokojnym i Atlantyckim, zostały zbudowane przez ludzi z przedlodowcowej cywilizacji hiperborejskiej, która kwitła w regionie polarnym w czasie, gdy jego klimat był jeszcze tropikalny. Rasa nadludzi posiadających moce naukowe wyższego rzędu i cudowne wynalazki, w tym maszyny drążące tunele, o których nic nie wiemy, za pomocą których plastry miodu wypełniały ziemię tunelami. Warto tutaj sięgnąć po cytaty z niezwykłej książki Ossendowskiego opisującą jego własne doświadczenia w Mongolii, gdzie wiara w istnienie podziemnego świata Agharty, rządzonego przez króla świata, który mieszka w jego świętym mieście Szambali, jest powszechna.
Ossendowski pisze: Stop, powiedział mój mongolski przewodnik, kiedy przekroczyliśmy płaskowyż Tzagan Luk. Stop. Jego wielbłąd pochylił się bez potrzeby. Mongoł uniósł ręce w geście adoracji i powtórzył święte zdanie Om Mani Padme Hum. Inni Mongołowie natychmiast zatrzymali wielbłądy i zaczęli się modlić. Co się stało? Zastanawiałem się, zatrzymując młodego wielbłąda. Mongołowie modlili się przez chwilę, po czym wsiedli na wielbłądy i jechali dalej. Spójrz, powiedział do mnie Mongoł, jak wielbłądy z przerażeniem poruszają uszami, jak grzywy koni pozostają nieruchome i czujne oraz jak wielbłądy i bydło kładą się na ziemię. Zwrócił uwagę, jak ptaki przestają latać i przestają szczekać psy. Powietrze wibruje słodko i słyszy się pieśni, która przenika do serc wszystkich ludzi, zwierząt i ptaków. Wszystkie żyjące istoty, ogarnięte strachem, padają na twarz, bo król świata w swoim podziemnym pałacu prorokuje przyszłość ludowi całej ziemi. Tak powiedział stary Mongoł. Mongolia ze swoimi strasznymi górami i bezkresnymi płaskowyżami narodziła się jako tajemnica, którą zachowali czerwono-żółci lamowie. Władcy Lasy i Orugi strzegli tej nauki i posiadali tę tajemnicę. To podczas mojej podróży do Azji Środkowej usłyszałem za pierwszym razem tą tajemnicę tajemnic, na którą wcześniej nie zwracałem uwagi, ale dopiero później, kiedy mogłem ją przeanalizować i porównać niektóre świadectwa często poddawane kontrowersjom. Starzy ludzie z pogranicza Amyli opowiedzieli mi starą legendę, według której mongolskie plemię, chcąc uciec od Czyngis-chana, ukryło się w podziemnej krainie. Później w pobliżu jeziora Nogan Sojota pokazała mi drzwi, które służyły do wejścia do królestwa Agharty. To właśnie przez te drzwi myśliwy wkroczył w ten region i po powrocie opowiedział o swojej wizycie. Lamowie odcięli mu język, aby nie mógł mówić o tajemnicy tajemnic. Na starość wrócił do wejścia jaskini i zniknął w podziemnym świecie, którego pamięć zawsze wywoływała emocje w nomadzie. Bardziej szczegółowe informacje uzyskałem od Houtoukou Diamsramp de Nabarach Kure. Opowiedział mi on historię przybycia wszechmocnego króla świata do drzwi wyjścia z podziemnego świata, jego wygląd, cuda i przepowiednie. Zacząłem wtedy rozumieć tę legendę, tę hipotezę, tę zbiorową wizję, która niezależnie od tego, jak ją zinterpretujemy, skrywa nie tylko tajemnicę, ale prawdziwą siłę, która rządzi i wpływa na bieg życia politycznego Azji.
Lama Gelong, ulubieniec księcia Khultuna Bueli, podał mi opis podziemnego świata. Ponad 6000 lat temu, powiedział święty człowiek, zniknął na ziemi w towarzystwie plemienia ludzi i nigdy nie powrócił na jego powierzchnię. Ten wewnętrzny świat odwiedzili także różni inni ludzie, jak Kajkamuni, Udurgenen, Paspa, Baber i inni. Nikt nie wie, gdzie znaleźli wejście. Niektórzy mówią, że było to w Afganistanie, inni, że w Indiach. Wszyscy mieszkańcy tego regionu są schronieni przed złem, a w jego granicach nie ma przestępstwa. Nauka rozwija się spokojnie, bez wojny i wolna od ducha zniszczenia. W konsekwencji podziemni ludzie byli w stanie osiągnąć znacznie wyższy stopień mądrości. Tworzą olbrzymie imperium z milionami mieszkańców rządzone przez króla świata. Panuje nad wszystkimi siłami natury. Potrafi czytać, co kryje się w duszach wszystkich oraz w Wielkiej Księdze Przeznaczenia. Niewidzialnie rządzi ponad 800 milionami istot, a wszystkie chętne do wykonywania jego rozkazów. Wszystkie podziemne korytarze na całym świecie prowadzą do świata Agharty. Lamowie mówią, że wszystkie podziemne jamy w Ameryce są zamieszkane właśnie przez ten lud. Mieszkańcy podwodnych prehistorycznych kontynentów takich jak Lemuria i Atlantyda znaleźli tam schronienie i nadal mieszkają pod ziemią, korzystając z dobroci świata podziemnego. Lamowie znaleźli szczątki tych ludzi we wszystkich częściach oraz w inskrypcjach na skałach i zobaczyli pozostałości kół i ich pojazdów. W pewnym regionie na północy Azji istnieje plemię, które jest na skraju zniknięcia i często odwiedza jaskinię Agharty. Jej członkowie mogą wzywać duchy zmarłych, które żyją w kosmosie. Wtedy lama milczał przez jakiś czas, a następnie, odpowiadając na moje myśli, kontynuował. W Agarcie mędrcy zapisują na kamiennych tablicach wszystkie nauki o naszej planecie i innych światach. Chińscy mędrcy buddyjscy dobrze o tym wiedzą. Ich nauka jest najbardziej zaawansowana i najczystsza. W każdym stuleciu chińscy mędrcy jednoczyli się w tajemniczym miejscu w pobliżu morza i na grzbietach setek dużych żółwi, które wyszły z oceanu, spisywali wnioski boskiej nauki swojego stulecia. Przypomina mi się historia, którą opowiedział mi stary chiński służący w świątyni nieba w Pekinie. Powiedział mi, że żółwie żyją przez 3000 lat bez powietrza i pożywienia i z tego powodu wszystkie kolumny błękitu świątyni nieba spoczywają na grzbietach żywych żółwi, aby drewniane podpory nie gniły. Wielokrotnie władcy Orugi i Lasy wysyłali ambasadorów do króla świata, powiedział bibliotekarz Lamy, ale nie mogli do niego dotrzeć. Jednak tybetański wódz po bitwie z Oletami przybył do jaskini, nad której drzwiami widniał napis: drzwi te prowadzą do Agharty.
Z jaskini wyszedł mężczyzna o pięknym wyglądzie, który wręczył mu złotą tabliczkę z dziwnymi napisami. Król świata ukaże się wszystkim ludziom, kiedy nadejdzie czas wojny dobra ze złem, ale ten czas jeszcze nie nadszedł. Najgorsi członkowie rasy ludzkiej jeszcze się nie narodzili. Hamhung Ungern wysłał młodego księcia Pouziga jako ambasadora do króla świata. Ambasador wrócił z listem do Dalajlamy z Lhasy. Chciał wysłać go po raz drugi, ale młody ambasador nigdy nie wrócił. Jakie w tym momencie nasuwają się wnioski? Z dowodów zawartych w tej książce, potwierdzonych przez wielu cytowanych tutaj badaczy, dojść można do nader ciekawych wniosków. Tak naprawdę nie ma bieguna północnego ani południowego. Tam, gdzie przypuszczalnie mają istnieć, są naprawdę szerokie otwory do pustego wnętrza Ziemi. Latające spodki wypływają z pustego wnętrza Ziemi przez te polarne otwory. Puste wnętrze Ziemi, ogrzewane centralnym słońcem, źródło Aurora Borealis, ma idealny klimat subtropikalny, ani za gorący, ani za zimny. Odkrywcy Arktyki stwierdzili, że podczas podróży na daleką północ temperatura wzrasta. Znaleźli więcej otwartych mórz, znaleźli zwierzęta podróżujące zimą na północ w poszukiwaniu pożywienia i ciepła, podczas gdy powinny były wyruszyć na południe. Odkryli, że igła kompasu przyjmuje pozycję pionową zamiast poziomej i staje się wyjątkowo ekscentryczna. Widzieli tropikalne ptaki i więcej zwierząt, im dalej na północ szli. Widzieli motyle, komary i inne owady na skrajnej północy, kiedy zostały znalezione dopiero na południu, na Alasce i w Kanadzie. Odkryli, że śnieg odbarwił się kolorowym pyłkiem i czarnym pyłem, który stawał się coraz gorszy, im dalej szli na północ. Jednym wyjaśnieniem jest to, że ten pył pochodzi z aktywnych wulkanów w otworze polarnym. Istnieje duża populacja zamieszkująca wewnętrzną wklęsłą powierzchnię skorupy ziemskiej, tworząca cywilizację daleko wyprzedzającą naszą własną w swoich osiągnięciach naukowych, która prawdopodobnie wywodzi się z zatopionych kontynentów Lemurii i Atlantydy. Latające spodki to tylko jedno z wielu ich osiągnięć. Byłoby na naszą korzyść, gdybyśmy skontaktowali się z tymi starszymi braćmi rasy ludzkiej, uczyć się od nich i otrzymać ich rady i pomoc. Istnienie popularnego otwarcia i lądu jest prawdopodobnie znane marynarce wojennej Stanów Zjednoczonych i co jest prawdopodobnie najwyższym międzynarodowym sekretem.